Drugie równanie pomnóżmy przez cztery po to, żeby wyrównać współczynniki stojące przy x-ach. Już będą miały te równania jakąś wspólną cechę. Na tym nam zależy najbardziej w tym momencie. No przy okazji oczywiście każdy wyraz w tym drugim równaniu też się przemnoży przez cztery i otrzymamy wtedy coś takiego. I zastanówmy się, czy możemy mieć tutaj układ nieoznaczony. Przepraszam, układ sprzeczny. Zawsze od sprzecznego zaczynaliśmy. Więc w układach sprzecznych umówiliśmy się, że wyrażenia, które stoją po lewej stronie, muszą być identyczne. No to już zobacz, tutaj x są identyczne, jeszcze tylko y muszą być identyczne. Dlatego widzimy, że patrz, tu minusy się zgadzają, no to tylko ten cztery kwadrat musi się równać jeden. cztery k kwadrat musi się równać jeden, czyli k kwadrat równa się jedna czwarta. Po spierwiastkowaniu obustronnym, uwaga, otrzymamy wartość bezwzględną z k. Pamiętaj o tym, że dowolne wyrażenie podniesione do kwadratu i spierwiastkowane zamienia się w wartość bezwzględną. Stąd otrzymamy k równa się nie jedna czwarta, tylko jedna druga, tak? Bo prawą stronę też pierwiastkujemy. Więc k równa się jedna druga lub k równa się minus jedna druga. Więc teoretycznie dla tych parametrów mielibyśmy układ sprzeczny, ale musimy jeszcze sprawdzić, co się stanie, jeżeli podstawimy tutaj w miejsce literki k jedną drugą. To otrzymalibyśmy plus jeden. O, to by nam pasowało, bo wtedy wyniki są różne, nie? Czyli na pewno układ będzie sprzeczny. Układ jest sprzeczny dla takiego warunku. Natomiast dla tego drugiego warunku otrzymamy układ nieoznaczony. Nieoznaczony wtedy, gdy k równa się minus jedna druga. Tak, zobacz, jeżeli wstawisz minus jedną drugą w miejsce literki k, no to tutaj otrzymasz minus jeden i wtedy pierwsze równanie będzie identyczne tak jak drugie równanie. Więc wtedy tak jakbyśmy narysowali te proste, jakbyśmy narysowali proste, yy, rozwiązali ten układ, yy, układ równań graficznie, to dwie proste nakładałyby na, się na siebie, tak, bo mają identyczne równania. Więc to jest nieoznaczony, natomiast układ oznaczony, czyli taki, który ma jedno rozwiązanie, otrzymamy wtedy, gdy wybierzemy dowolną liczbę rzeczywistą z wyjątkiem minus jednej drugiej, która jest zarezerwowana dla nieoznaczonego układu, oraz z wyjątkiem jednej drugiej, która jest zarezerwowana dla układu sprzecznego.